Cześć, nazywam się Michał Połuch i w tym wideo powiem Ci, w jaki sposób zbudować stabilny biznes oparty o marketing afiliacyjny. Mój model zarabiania na afiliacji opiera się na polecaniu produktów z takich marketplace'ów jak Temu, Allegro, Ceneo, więc nie jest to afiliacja związana z promowaniem produktów finansowych, bo większość z Was na pewno kojarzy afiliację polegającą na wypełnianiu wniosków, zakładaniu kont bankowych. Nie, to nie u mnie. Mam dla Ciebie coś znacznie lepszego, bardziej dochodowego. Możesz pracować w tym modelu w sposób całkowicie anonimowy. Możesz całkowicie ten biznes zautomatyzować, dzięki czemu będziesz mieć czas na podróże, na spędzanie czasu z rodziną, czy na swoje ulubione hobby. Kiedy ja zaczynałem w afiliacji, nie miałem kompletnie nic, rzuciłem pracę na etacie, byłem zadłużony, a w portfelu miałem ostatnie pięćdziesiąt złotych. Pewnego dnia na pewnym polskim forum na temat zarabiania w internecie trafiłem na dziennik pracy pewnego użytkownika tego forum, który polecał na grupach facebookowych produkty z AliExpress i zgarniał za każdą sprzedaż z jego linku prowizję i zarabiał tam trzydzieści czterdzieści dolarów dziennie. Byłem sceptycznie nastawiony, ale pomyślałem, i tak nie mam nic do stracenia. Napisałem do tego gościa, ten koleś odpisał mi, że ja też tak mogę zarabiać, wystarczy, że zarejestruję się w jednej z sieci afiliacyjnych i będę polecać sobie te produkty. Spróbowałem, założyłem konto w sieci afiliacyjnej, następnie dodałem kilka linków afiliacyjnych z fajnymi promocjami z AliExpress i odszedłem od komputera. Wróciłem do niego dopiero za kilka godzin i to, co zobaczyłem, sprawiło, że moje myślenie na temat zarabiania w internecie zmieniło się o sto osiemdziesiąt stopni. Na moim koncie afiliacyjnym w ciągu kilku godzin pojawiło się trzydzieści dwa dolary. To była rewolucja i moje pierwsze zarobione pieniądze w internecie. Idąc za ciosem, zacząłem wrzucać tych linków więcej, zacząłem tworzyć własne grupy, własne fanpage, własne blogi, własne strony i dzisiaj moje zarobki sięgają nawet pięciuset dolarów dziennie i takie wyniki może osiągnąć każdy, ponieważ ja zaczynałem od zera, jestem osobą nietechniczną, nie ogarniałem wtedy marketingu, a mimo to doszedłem do takich zarobków, ponieważ byłem zdeterminowany, I po prostu codziennie pracowałem. Jest to jakiś tajemniczy, sekretny sposób na biznes, to jest zwykła afiliacja, zwykły biznes, który zapoczątkował Amazon w latach dziewięćdziesiątych. Także jeżeli szukasz magicznego biznesu, w którym zarobisz milion w dwa tygodnie, to nie jest ten biznes, to jest po prostu standardowy marketing afiliacyjny, pewny, stabilny biznes na lata, tylko trzeba wiedzieć, jak to wszystko zrobić, a jest wiele niuansów, o których nigdzie się nie dowiesz, ponieważ te wszystkie informacje na temat, jak zarabiać w afiliacji, są zazwyczaj ukrywane. Ja tych informacji nie ukrywam. Swoim kursantom pokazuję krok po kroku, jak dojść do fajnych zarobków w marketingu afiliacyjnym. Wszystko polega na tym, że znajdujesz fajną promocję, fajny produkt, powiedzmy na Temu czy na AliExpress, tworzysz link w sieci afiliacyjnej, na której wcześniej zakładasz konto, następnie wrzucasz na swoją grupę lub na fanpage lub na grupę innej osoby taki link z taką promocją, ludzie kupują i ty zgarniasz prowizję. I co najlepsze, ludzie nie muszą kupić tego konkretnego produktu, do którego ty linkujesz, tylko mogą kupić cokolwiek innego w ciągu trzech dni, a ty i tak dostaniesz za to prowizję. I co najważniejsze, nie musisz inwestować ani złotówki. Opracowałem specjalną formułę, dzięki której możesz pozyskiwać obserwujących na swój fanpage czy członków swojej grupy całkowicie za darmo. Oczywiście możesz korzystać z reklamy płatnej, tego też uczę, ale jeśli nie masz budżetu na start, możesz ruszyć całkowicie za darmo i budować społeczność organicznie.